Fantastyczne wydarzenie, mnóstwo ludzi, mnóstwo bardzo ciekawych wykładów, opinii, spostrzeżeń. No dla mnie osobiście niesamowita okazja do tego, żeby mnóstwo ludzi spotkać na żywo. W dzisiejszym świecie ogrom spotkań się odbywa online, ja tego osobiście nie cierpię. Więc ta okazja do tego, żeby poprzebywać ze sobą, powymieniać opinie, zapytać, co słychać, to jest coś unikalnego.
Po ostatnich latach, po kryzysach, po dużej inflacji, no te finanse są na ustach wszystkich, a przed nami ogromne wyzwanie i szansa, bo możemy pozyskać znaczące środki czy z K P O, czy z funduszy europejskich, ale musimy do tego być przygotowani. Ja myślę, że to jest tak naprawdę taki ostatni moment, kiedy tak duże zewnętrzne środki pozyskamy.
Mnie w sposób szczególny interesuje kondycja i sytuacja polskich spółek Skarbu Państwa i możliwości ich rozwoju i zaangażowania w różne ważne, ważne projekty, także ważne z punktu widzenia Pomorza czy, czy Gdańska. Wydarzenie bardzo cenne dla tych, którzy się biznesem szeroko rozumianym interesują.
Chodzi o to, żeby dobrze nawigować, uwzględniając jednak zmieniające się trochę nastroje. No i nie tylko uwzględniając zmieniające się nastroje wśród wyborców, ale również warunki, w których istniejemy. To znaczy, że żyjemy de facto w czasach no, gospodarki wojennej. Więc jak pan ma gospodarkę wojenną, no to pan musi się zastanowić, czy ma pan pieniądze na, na pociski, a nie tylko na to, żeby budować jeszcze więcej zielonych elektrowni.
W takim kraju, który bardzo dynamicznie się rozwinął, który jest najbardziej, e, powiedziałabym, innowacyjny, jeśli chodzi o podejście do transformacji. Wydaje mi się, że nie ma innego kraju, który z takim sukcesem przeszedł od gospodarki centralnie planowanej do gospodarki rynkowej. Powinno nam się udać, ale brakuje spójnych ram, brakuje priorytetów dyktowanych przez e, rząd. Tak to się dzieje w innych krajach i wtedy rynek się dostosowywuje do tych bodźców. Także czekamy na to i wierzę, że uda nam się.